Hej, szczęść Boże, witajcie. Znajduję się właśnie w Drohiczynie, przed cerkwią prawosławną. Może słyszycie, że coś tu jest śpiewane. Pragnąłem tu być. Dlaczego? To może o tym za chwilę. Zszedłem tutaj w dół od cerkwi, żeby być nad Bugiem. To widzicie za mną. Dlaczego ja tu przyjechałem? W ogóle jest bardzo piękne miejsce, urokliwe. Tutaj restauracja za moimi plecami. Tutaj jakieś takie miejsca też edukacyjne co do ptactwa, zwierzyny, która tutaj występuje. Może sobie tutaj jakoś siądę, żeby... O, jakieś węże, bobry, hurmaki, o, krzyżówki, jeż, dudek, dużo takich rzeczy, zobaczcie, różnych zwierzątek. Ale siadam sobie tutaj na ławeczce koło tego, żeby y, y, na tle Bugu y, powiedzieć kilka słów. Dlaczego ja tu przyjechałem? Bo przyjechałem tutaj z Serpelic y, i ciągnęło mnie tutaj do Drohiczyna. Zawsze mówią, a ma, po co tam będziesz jechał, po co tam będziesz jechał. Natomiast ostatnio naczytałem się o Epifanii w prawosławiu, dlatego tutaj szukałem też cerkwi i to, co widzieliście na początku, no właśnie cerkiew. Jak widzicie, piękny jest zachód słońca. Wyjechałem z Serpelic, to jest około czterdzieści minut drogi. Pomyślałem sobie, nie będę miał w najbliższym czasie takiej okazji, więc pojadę. Nie myślałem, żeby nagrywać hołka, ale właśnie to robię. Dlaczego tu jestem nad Bugiem? Dlatego, że zafascynowało mnie w kontekście Epifanii takie odnawianie swojego życia, swojego chrztu, swojego bycia chrześcijaninem, swojej tożsamości, że w prawosławiu jest taki element, po pierwsze, że się odprawia wtedy, bo to jest też podczas Epifanii wspomnienie chrztu pańskiego, odprawia się nad rzeką albo nad jakimś zbiornikiem wodnym, wycina się krzyż najczęściej w przeręblu, znaczy w, w lodzie, żeby był taki przerębel w kształcie krzyża i odprawia się Eucharystię, może za dużo to powiedziane, ale takie nabożeństwo. I potem tacy śmiałkowie są, którzy wchodzą do tej przerębli i odnawiają swoje chrześcijaństwo.
Jest to, jak wiecie, e, jako nakręcony na chrzest, teraz będąc na Lednicy, jest to kolejna odsłona, która mnie inspiruje, też w takim sensie ekumenicznym, e, że tak jak odnawiamy chrzest nad Jordanem, czy moim pragnieniem jest, żeby odnawiać chrzest nad Lednicą, nad jeziorem Lednica, tak nasi bracia prawosławni już to robią w święto Epifanii. No to u nas wypada w zimę, <laughs> bo to nie jest Grecja, czy, czy Syria, czy jakieś ciepłe kraje, tylko rzeczywiście wschód i śnieg, i, i mróz, i lód. Ale mimo tego ci chrześcijanie wschodni wskakują do tej przerębli albo mają takie specjalne baseny też, żeby się zanurzyć i odnowić swoje chrześcijaństwo. I mnie to bardzo jara i to nie tylko w takim sensie jakimś emocjonalnym, chociaż też, ale że to jest jakieś pragnienie czy potrzeba ludzkiego serca, żeby to robić. I to właśnie blisko, w związku z naturą, z przyrodą, że to nie jest jakiś sztuczny basen w budynku, tylko tak jak tutaj nad Bugiem, nad rzeką, czy właśnie nad takim jeziorem jak Lednica. No, to jest dla mnie cały czas inspirujące, jakoś to mocno do mnie mówi. Wstanę sobie, żebyście troszkę też pooglądali. Ach, pięknie tu jest naprawdę, że chrzest Polski nad Lednicą był przed wszelkimi podziałami. To znaczy jeszcze nie było schizmy wschodniej, jeszcze nie było reformacji. Także to, co jest związane z chrztem i, i też związane z Lednicą, to jest przed wszystkimi podziałami, że mogą wszyscy się w tym też jednoczyć. I prawosławni, i protestanci. Nie chcę tego jakoś na siłę jakoś, nie wiem, przeżywać, ogłaszać, ale po prostu taka jest prawda. Więc to, co jakoś też nam bliskie, co jest jakoś naturalne, jakieś pierwotne właśnie chrześcijaństwo, natura, woda, ogień, no epifania, objawienie się Boga człowiekowi, że to jest tak ważne. I, i, i to przeżywam jakoś w tym miejscu i chciałem was tu zabrać, to pokazać. Sam chciałem to bardzo zobaczyć, więc się cieszę, że tutaj do Drohiczyna przyjechałem, bo wiem, że to się dzieje tutaj też u naszych braci prawosławnych. Zajrzałem do cerkwi, była właśnie Eucharystia, była śpiewana Ewangelia.
Tak wszystko się we mnie porusza, pragnienie właśnie liturgii, celebracji, właśnie wydarzenia, sakramentu, chrztu, odnowy naszej wiary, naszej nadziei, miłości. To wszystko może się stać i też potrzebuje zewnętrznego wyrazu, a myślę, że tak jak tu nad Bugiem, tak i na Lednicy to by było możliwe. Także tyle może z Drohiczyna. Jeszcze za chwilę pojadę, zobaczę katedrę tutejszą. E, może jeszcze zajrzę na górę Grabarkę, nie wiem, czy zdążę. Jeśli tak, to może tam też nagram hołka, bo to też jakoś e, jest związane z tym, co przeżywam. Serpelice, dużo różnych doświadczeń, a teraz Drohiczyn. Pozdrawiam Was serdecznie z nad wody nadburzańskiej. Ludzie spacerują, jedzą w restauracjach. Piękne okoliczności przyrody i myślę, że też piękne okoliczności duchowe. Jeszcze raz pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Hej!